Shake, shake, shake.
Cześć, witajcie w SaletaFightVlog. Dzisiaj nie o boksie, ale będzie trochę o treningu bokserskim i to w takim treningu w bardzo szczególnych okolicznościach przyrody. Zbliża się zima, więc zapraszam do Tajlandii. Od piętnastego grudnia przez tydzień jest możliwość potrenowania w Tajlandii na wyspie Samui ze mną, z Robertem Złotkowskim. W ciągu tygodnia zaplanowanych jest dziewięć jednostek treningowych, z czego sześć to treningi bokserskie, a trzy ogólnorozwojowe, w tym tabata, trening obwodowy, tradycyjna siłownia, a oprócz tego całe mnóstwo atrakcji. Wycieczki, jeśli ktoś ma ochotę, to jest też możliwość skorzystania z nauki gotowania. Nie wspominam o takich oczywistych oczywistościach, jak mówił klasyk, czyli piękna, słoneczna i gorąca pogoda, e, wspaniałe jedzenie właściwie na każdym rogu. Warto wiedzieć o tym, że kuchnia tajska jest zdrowa. Z założenia właściwie nie ma tam glutenu, nie ma też laktozy. E, Posiłki są mniejsze, jest więcej warzyw i naprawdę jeśli ktoś chce zacząć diecie, dbać o dietę, to jest to dobre miejsce, żeby wystartować. A oprócz tego mnóstwo innych atrakcji, nie tylko turystycznych, ale również kulturowych. Dla mnie akurat taką najważniejszą cechą Tajlandii jest spokój i jakość życia, dlatego że ludzie się tam nie śpieszą, czas płynie wolniej. Nikt, szczerze powiedziawszy, nie dotrzymuje terminów, ale jak ktoś przyjeżdża na tydzień, dwa tygodnie czy miesiąc, to nie ma to większego znaczenia. A poza tym wszyscy wokół są uśmiechnięci. Tajowie, i tego moglibyśmy się od nich uczyć, skoncentrowani są na dniu dzisiejszym. Nie rozpamiętują przeszłości, nie martwią się na zapas i jak człowiek trochę zwolni, nabierze pewnej perspektywy, to też jest w stanie się do tego dostosować i pewne nawyki wprowadzić również, kiedy mieszka się w Polsce. Także z, y, warto może jeszcze wspomnieć o cenach. Tak? My oczywiście y, gwarantujemy też pełne pakiety, o, począwszy od treningu poprzez jedzenie, jedzenie i hotel, ale szczerze powiedziawszy polecam wszystkim wykupienie pakietu podstawowego, czyli samych treningów. Kosztuje to sześćset euro za tydzień treningów. Natomiast pomagamy z wyborem hotelu, który można dostosować do swojego budżetu, a jeść polecam na mieście, dlatego że nie korzystać z uroku kuchni tajskiej podczas pobytu w Tajlandii to według mnie grzech i to ciężki. Także jeszcze raz przypominam termin. Od piętnastego Do dwudziestego pierwszego grudnia sześć dni treningów. Być może będzie to wyjazd, który zmieni wasze życie, a w każdym razie podejście do życia.